Do zakończenia sezonu pozostały dwa spotkania. Jak Pana zdaniem zakończy się walka o baraże do Fortuna pierwszej ligi?
To zobaczymy po ostatnich meczach. My na pewno skupiamy się tylko i wyłącznie na najbliższym przeciwniku, tylko i wyłącznie na Gieksie i będziemy robić wszystko, żeby wygrać.
W ostatnim spotkaniu Stali z G K S-em to katowiczanie wygrali przy Hetmańskiej jeden do zera. Czym według Pana różnią się obecnie obie drużyny od tego, jak wyglądały w grudniu ubiegłego roku?
Myślę, że role się troszkę odwróciły, bo e, pamiętam doskonale, bo ten mecz oglądałem też na żywo wtedy na stadionie i Gieksa była wtedy drużyną, która starała się posiadać piłkę, starała się być aktywna w ataku pozycyjnym i tak, taką filozofię cały czas pielęgnowała w poprzedniej rundzie. My z kolei byliśmy zespołem, który bardziej wolał wyczekać na swój moment i, i też to jest tak naprawdę największa zmiana, bo my teraz z kolei jesteśmy bardzo inicjatywni i staramy się cały czas pierwsi wyprowadzać ciosy i podchodzić do ataku i tego nie planujemy zmienić, bo cały czas skupiamy się przede wszystkim na sobie, na tym, żeby nasz styl doprowadzić do perfekcji i on nas prowadził do zwycięstw. Ale też tamten mecz był bardzo specyficzny, bo grał, graliśmy wtedy jako Stal z niedowagą piłkarza, o ile dobrze pamiętam, od dwudziestej trzeciej minuty. Także to też można wziąć pod uwagę na pewno przy, przy analizie. Ale coś, na czym my się koncentrujemy, to jeszcze raz podkreślam, na sobie, na naszych działaniach, na tym, żeby dojść do perfekcji, a ta perfekcja ma nas doprowadzić do zwycięstw i do osiągania celów sportowych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.